Cześć, witam Was. Dzisiaj wymienimy sobie filtry L P G, filtr fazy lotnej oraz ciekłej oraz wyczyścimy sobie elektrozawór, ponieważ no zaraz zobaczycie, co jest grane. Nie chce nam się płynnie przełączyć reduktor na, na gaz, tylko wymaga, wymaga tutaj przełączenia dwa trzy razy tego przełącznika L P G. Wtedy on tam chwyci, jak oczywiście reduktor się rozgrzeje, co mnie denerwuje, ponieważ może to być przyczyną jakiegoś wyświetlenia się błędu. E, oczywiście filmik z czyszczenia elektrozaworu kręciłem jakieś dwa czy trzy lata temu. No i co jakiś czas oczywiście z uwagi na jakość gazu ten problem się powtarza. Także poczekamy chwileczkę. Powinno być takie pykanie. Samochód jest zimny, wyjechałem dopiero z garażu, także chwileczkę poczekamy. Zobaczymy, czy przełączy się, czy będzie problem. Od jakiegoś czasu właśnie występuje ten problem. Jest to pykanie tutaj i no, tak jak wcześniej wspominałem, czarodzieje, gaziarze chcą, aby wymienić pół instalacji, a wystarczy głupie czyszczenie elektrozaworu oraz no, oczywiście wymiana filtrów. Dobra, dobra, dobra. Powoli nabiera temperatury. Dzisiaj jest chłodny dzień, także musimy chwilę poczekać. Auto oczywiście pracuje na benzynie teraz. Czekamy, aż się przełączy na gaz. Czy się przełączy, czy nie, to zobaczymy zaraz. Musi oczywiście reduktor nabrać temperatury. O, słychać, że... O właśnie. Słychać tam w butli, że, że przełączyło się, ale niestety, jak widzicie, włączył się alarm. To znaczy, że elektrozawór e, znowu jest zabrudzony i, i, i nie puszcza nam tam gazu. Dlatego co robimy? Wyłączamy, przegazuję go. On po prostu musi się rozgrzać tam, reduktor. I teraz.
No myślę, że jest ok. Teraz przełączyło nam się na L P G, także teraz samochód pracuje na gazie, ale niekiedy potrzebuję tutaj, jak jest bardzo zimno, potrzebuję tutaj dwa trzy razy przełączyć tutaj jeszcze raz. Przełączyło się na gaz, nie ma alarmu. No jest ok. Jest to błahostka oczywiście, ale denerwuje mnie to podczas jazdy. Gdzieś tam na przykład zapomnę przełączyć to na, na gaz i, i jadę na benzynie. Także teraz wymienimy sobie filtry oraz wyczyścimy ten elektrozawór. Tak jak mówiłem, dwa czy trzy lata temu pokazywałem, jak ten elektrozawór tam wyciągnąć i tak dalej, ale wyciągałem cały reduktor, odpinałem węże, także postaram się teraz to Wam pokazać, jak tego uniknąć, odpinania, od, odpinania tych węży. Także będzie dużo szybciej. Zapraszam do obejrzenia filmiku. No i dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o wymianę filtrów, filtr fazy e, lotnej, bardzo prosta sprawa. Tutaj odkręcamy te dwie e, śruby, wymieniamy filtr. Oczywiście zawsze pamiętajcie, strzałeczką tutaj do wtrysków. Ta strzałeczka mówi nam o tym, że filtr montujemy w ten sposób, czyli do wtrysków. Filtr fazy ciekłej znajduje się tutaj. Ja tutaj mam taki kiepski dostęp do reduktora, a, a tutaj, o, to niebieskie to jest cewka. Tą cewkę musimy wykręcić i tam jest właśnie ten bolec elektrozaworu, to sobie wyczyścimy. Jak widzicie, tutaj będę musiał zdemontować parę rzeczy, żeby ten reduktor tutaj wyciągnąć, żeby odkręcić tą cewkę i wyczyścić ten elektrozawór. Ale postaram się tutaj bez odpinania tych przewodów, które doprowadzają nam tutaj płyn chłodniczy do grzania reduktora, także, także temat będzie e, troszeczkę szybciej wykonany. Oczywiście jeżeli ten reduktor macie gdzieś na wierzchu, no to jesteście e, w domu, bo to wymienicie e, i wyczyścicie elektrozawór w ciągu kilkudziesięciu minut. I teraz tak, jeszcze, aha, ja sobie tutaj z uwagi na to, że popatrzcie, mam tu zapas filtrów, kupiłem cztery filtry fazy lotnej oraz fazy ciekłej. Z uwagi na to, że e, Passacik sprawuje się doskonale i zamierzam nim jeszcze jeździć parę lat. Taki filtr e, w sklepie powiedzieli mi dwadzieścia pięć złotych, a Ten filtr fazy nie, ciekłej piątkę, czyli za dwa filtry powiedzieli mi trzydzieści złotych, a ja za całą tą paczuszkę zapłaciłem też trzydzieści złotych na aukcji internetowej, także warto jest poszukać na aukcji internetowej takich filtrów. Zaoszczędzicie trochę kasy. Dobra, czyli zaraz zaczniemy tutaj demontaż. Będę starał się Wam pokazać wszystko po kolei, jak to demontuję. I oczywiście tutaj jeszcze pierwszą czynnością, którą robię, to jest zakręcenie tutaj tego zaworu przy butli. Były pytania po co, na co, gadziarz tego nie zakręca, wymienia i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, nie zakręcajcie tego. Jeżeli tutaj będzie gdzieś jakiś tam przeciek, nie wiem, jakaś uszczelka, coś tam będzie wywalone, no to wywalicie samochód w powietrze. Ludzie wyjeżdżając na wakacje wyłączają prąd, zakręcają gaz. Ja tutaj przy w zabawie w wymianę filtrów i czyszczeniu elektrozaworu zakręcam sobie tutaj ten zawór. Jest to dosłownie dwie minuty pracy, ale wiem o tym, że teraz jak wykręcę sobie tutaj ten filterek, czy tutaj ten dekiel od filtra fazy ciekłej, po prostu ucieknie mi gaz, który znajduje się w, w tych wężach, w tej instalacji, a reszta zostaje w butli. Dobra, koniec gadania. Zaczynamy tutaj od demontażu tego wszystkiego. Tutaj będę musiał też zdemontować ten czujnik P S zero jeden. Oczywiście filterki tak, żeby jak najmniej demontować tutaj tego reduktora i wykręcić ten elektrozawór. Dobra, jedziemy. No i okej, tak jak mówiłem, demontuję tutaj jak najwięcej rzeczy, które są niepotrzebne. Zaczynam od tego filtra fazy lotnej. Dobierając filtr, zwróćcie uwagę, czy to jest dwunastka, czy tam czternastka, czy jakiś inny rozmiar. Chodzi o rozmiar tego tutaj węża, ponieważ ten króciec tutaj, żeby ładnie wszedł i nie było jakiegoś tam wycieku. O, o, słyszycie, właśnie poszedł gaz. Dobra. No jest troszkę przybrudzony, ale nie ma tragedii. To sobie tutaj odłożę. Teraz ten czujnik. Czujnik będę musiał... Dobra, tutaj ściągnę.
O. Przełożę go sobie tutaj. O, proszę bardzo. Już mam dosyć fajny dostęp. Tutaj jeszcze komputerek. Komputer też o, sobie wyciągnę. I mam dosyć fajny dostęp do reduktora, aczkolwiek nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Dobra, wezmę, tu jest chyba siedemnastka, żeby odkręcić reduktor. Odkręcę go i spróbujemy to wyciągnąć na wierzch. Dobra, kamerkę sobie jakoś ustawiłem. Mam nadzieję, że nic nie przesunie się tutaj, jak będę to wyciągał. O, tutaj ten wąż mi troszkę bruździ. No dobra, spróbujemy to jakoś wyciągnąć. Fajnie by było ten reduktor wyciągnąć tutaj na górę. Aczkolwiek, jak widzicie, już coś mi tutaj bruździ. Dobra, będę się musiał pogimnastykować trochę, żeby to wyciągnąć. O, może tak złamię te węże. O! A, słuchajcie, jakby to poszło od ręki, to by było za dobrze. Zawsze musicie coś pieprzyć, za przeproszeniem. Ale dobra, zrobimy tak, że pierwsze wymienię. O, ustawię sobie tutaj jakoś ten reduktor. O, dobra, mam dostęp. Wymienię pierwsze ten filtr, a później zajmę się odkręceniem cewki, czyli tutaj imbusik, piąteczka. Dobra, popuścimy te, te śruby. O, słychać jak ucieka gaz. Popuścimy sobie te śruby.
Widzicie, co się dzieje? I popatrzcie, popatrzcie teraz, jakby ten e, zawór przy butli nie był szczelny, cały gaz z butli nam ucieknie. Oczywiście te śruby układam sobie, nie wiem, czy to widać, ale układam sobie tak, jak były przykręcone, czyli ta prawa tutaj, lewa tu i ta dolna pójdzie sobie na dół, tak żeby nie było później jakiegoś tam problemu z przykręceniem. Dobra, ściągamy dekielek. Pamiętajcie o tej uszczelce, żeby ta uszczelka była na miejscu. I tutaj mamy filtr fazy lotnej. No jest troszeczkę tutaj wyjechany. A wygląda tak. I powiem Wam, że tutaj chyba a, też sobie to jeszcze wyczyszczę, ponieważ zebrało się tutaj trochę takiego nagaru. Dobra, wyczyszczę to. I, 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 i tutaj jest ten wlot na gaz. Będę go musiał zabezpieczyć, ponieważ jak będę czyścił, nie chcę, żeby jakiś syf tam wleciał. No i fajnie, spadła mi uszczelka. Dobra, będę ją musiał szukać. No i popatrzcie, tutaj e, naokoło tego filtra nazbierało się trochę syfu, także zamierzam to wyczyścić. Tutaj ten otwór, który odpowiada za dostarczenie tam gazu dalej, jakoś muszę zabezpieczyć. Dobra, daję taki papier. Zaraz tu coś. Dobra, myślę, że jest ok. No tutaj ten nagar. Tu mam śrubokręt, który ma jakiś tam magnes. Popatrzcie, ten nagar normalnie przykleja się do tego śrubokręta. Ach, dobra, wyleciało mi.
To zabezpieczenie. O, zaraz wyłączę kamerę, jakoś to tutaj wcisnę, tak żeby tam dalej ten nagar nie leciał. E, I oczywiście uszczelkę udało mi się odzyskać. Jedną, drugą daję sobie tutaj, tak żeby tego nie pogubić. Dobra, psiknę, myślę, może jakimś... Tutaj mam C X osiemdziesiąt, spróbuję to popsikać. Może to puści, wyczyszczę, wyczyszczę to papierem. No i będziemy jechać dalej z tematem. Ok, środek tutaj sobie wyczyściłem. Nie zakładam tego filtra, ponieważ odkręcę tutaj elektrozawór i no jeszcze popsikam sobie tutaj tym preparatem C X osiemdziesiąt oraz jak będzie potrzeba przedmucham sobie tutaj te drogi, aby upewnić się, że nic tam w środku nie zostało. Także tutaj o, popuściłem sobie tą nakrętkę od cewki i teraz delikatnie muszę to ściągnąć, a też muszę uważać, zaraz zamocuję kamerę, muszę uważać, żeby tam nie wyleciała mi taka sprężynka oraz ten bolec oczywiście nie poleciał gdzieś tam do silnika. Także zamontuję sobie kamerkę i wyciągniemy to, zobaczymy, w jakim stanie jest ten bolec oraz ten otwór tam w tym reduktorze. Wyczyścimy to, no i skręcamy wszystko na gotowo. No i dobra, teraz oczywiście wszystko delikatnie musimy robić, tak żeby coś tutaj nie wyleciało. Cewka ładnie schodzi. Dobra. Cewkę też sobie tutaj psikniemy zaraz. I to jest co? Siedemnastka. Odkręcimy ten zawór. Ale oczywiście są jakieś problemy. Dobra, poszło to.
Oj, dobra, zaraz sobie to odkręcimy. O, idzie ręką już, dobra. Teraz oczywiście delikatnie. No i nagar jest. Tutaj jest taki bolec, który powinien chodzić. Będzie to widać. Popatrzcie. Sama smoła. Tutaj jest ten bolec, który powinien sobie chodzić. A niestety nie chodzi. O, delikatnie go wyciągnę. Popatrzcie. Tu jest cały ten nagar. W środku jest taka sprężynka, która odpowiada za to. O, ten elektrozawór powinien nam chodzić w ten sposób. Dobra. Żeby niczego nie pogubić, odkładam to. I zaraz przystąpimy tutaj sobie do czyszczenia tego gniazda oraz elektrozaworu. No i słuchajcie, tak jak pokazywałem, ten elektrozawór, tutaj ten bolec jest tak zawalony smołą, że powodował to przycinanie się. Zaraz tu sobie coś popsikamy. Tutaj rozpuszczalnik nitro. Wyczyszczę ten bolec, tak żeby był czyściutki i nie powodował tego zacinania się. O, chyba musimy to polać trochę, namoczyć, ale wyczyścimy. O, już jest lepiej, już widać srebro.
Tutaj w środku też jest taka sprężynka. Także też to sobie tam popsikamy. Niech to odtaja. Dobra, tutaj ten środek wyczyścimy też. O, sprężynka wyleciała. Dobra, bo kamera nam kamera nam się przesunęła, ale jest ok. Dobra, sprężynkę czyścimy. I tutaj ten środek, powiem wam, też jest o, grubo do wyczyszczenia. No i ok, jak widać, wszystko to mam pięknie wyczyszczone. Eee, tutaj ten o-ring też się udało dobrać. O-ring jest założony. Także skręcamy to w całość, dajemy filtry i odpalamy bryczkę. Ok, słuchajcie, zawór i cewka na swoim miejscu. Teraz dajemy filtr, czyli ten o-ring dolny. Filtr, filtr, filtr tu mamy. Przykładamy sobie. Brawo. Oraz ten górny o-ring. Dobra, ustawiam to na środku. Nic się nie przesunęło. O, o. Dobra, jeszcze raz to ustawiam. O i teraz. Dobra. I śruby skręcamy. Cały czas tu kciukiem przytrzymuję ten dekiel, żeby filtr się nie przesunął.
No jest ok. Teraz z czuciem oczywiście dokręcamy to. Jest ok. Dobra. Wkładam to na miejsce. Kochani, wszystko na miejscu, wszystko poskręcane. Także teraz odkręcamy sobie ten zawór, który niektórych boli. O, dobra. Minuta. Dobra, trochę tutaj mam wąsko, ale wchodzimy do bryki. Dobra, kluczyk. Ok, poczekamy, aż zagrzeje się trochę bryka. No, jestem pewien, że jest ok. Przełączy się tutaj zaraz na gaz. No i słuchajcie, półtorej, dwie godzinki roboty, a w kieszeni zaoszczędziliśmy jakieś dwie, trzy stówki, ponieważ no, mechanicy za wymianę filtrów oraz czyszczenie tego elektrozaworu skasowaliby nas przynajmniej dwie, trzy stówki. Także myślę, że warto było. Zrobiliśmy to sami. Satysfakcja. O, proszę. Autko przełączyło się teraz. Nic nie pyka, nic nie, nic nie pyka, nic nie e, stuka, nie dźwięczy, także jest wszystko ok. No i tyle. E, dzięki za obejrzenie filmiku. Oczywiście troszeczkę łapki sobie pobrudziliśmy. E, dzięki za obejrzenie filmiku. E, jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.